Siemanko, z tej strony Allso All i dzisiaj sobie trochę połapiemy. Za niedługo, może nie aż tak za niedługo, ale już zbliżam się bardzo szybko do ewolucji na Nidokinga, Nidorana. I to jest taki, ojeny, to jest taki króciutki odcinek. Bardzo krótki, zdobędziemy sobie tego gyma tutaj. I tak, więc no to prawie wszystko, co w tym odcinku będzie, ale to będzie na razie taki krótki, bo będę dopiero co zaczynam, to jest to moje pierwszy odcinek. Tu już trochę grałem, bo na koncie już trochę Pokemonów mam. O, Nido, na Nidorinę. Ze mną jest moja siostra, ale ona zaraz będzie szła, więc nie wiem, czy długo <laughs> będzie tutaj, czy już idzie, to ona pójdzie. No, więc poczekajcie. Dobra, ona już poszła i tak, już trochę Pokemonów mam, nawet nie aż takich słabych. Nie umiem trafiać ekscelentów tym mniejszym Pokemonom, tym dużym to jest łatwe, zwłaszcza takim Exeggutorom, Snorlaxom, albo też takim średnim, ale tym takim małym to nie, tutaj ktoś krzyczy. Ale dobra. Może potem będę miał jakiś lepszy mikrofon, nie wiem zresztą jaka tu jest jakość tego dźwięku. W każdym razie no, ja już mam Nidorinę, więc już pokazuje mi, że mogę ewoluować. Potem sobie to jeszcze stransferujemy te Pokemony, a ja bym tutaj sobie teraz zawalczył z tym Exeggutorem. Walczyłem już z nim raz Glaceonem, ale no po prostu szłem tam w dół jeszcze i nie mogłem już złapać gyma, bo jeszcze szłem tam na dół. No walczymy, on już ma tylko 843 CP, to już słabo. Jeszcze tylko jedna walka. Co tutaj jest? O, Magikarp. Wczoraj w ogóle... Nie wczoraj, chyba 2 dni temu, tak? 2 lub 3 dni temu był event na Pokemon Go Fest na Magic... Nie Pokemon Go Fest, co ja mówię dziś? Po prostu był Community Day z Magikarpem i fajnie, bo dużo osób mogło sobie zewoluować na Gyaradosa. Jak już widzicie, ja tu mam, ale nie mam zwykłego, ale mam shiny. Już się ściemniło, bo tutaj odcinek o 20 jestem. Jeszcze sobie raz zawalczymy, żeby tego gyma zdobyć. Bo te Pokémony się przydadzą. Ja mam tylko na razie 100 ileś. Ale nie wiem, na co teraz zbieram. Warto mieć, bo czasami jak czy to Community Day, czy to co, to warto mieć te na te i I na Insane, i na Pokebole, i na po prostu zawsze na jakieś rzeczy. Ostatnio miałem problem, bo miałem mało potek. No i tyle. Może włączę muzykę trochę, bo nie gram na muzyce, bo to potem się ten dźwięk tak źle złapuje i ją zdejmuje od gry. Więc troszeczkę przyciszę, o. Przepraszam za ten katar, ale taki trochę mam. Tak, mam Metagrossa, Espeona, Rainera, Gengara, Gyaradosa, Rhydona, Hippowdona, Metagrossa, Leafeona, Machampa. W ogóle był na trzygwiazdkowym rajdzie, a ja myślałem, że on jest na cztero. Nie wiem, czy on jest na cztero, czy nie, bo już z siostrą byłem go pokonać. No i potem jeszcze jednego Espeona. Mam dużo ulubionych, ponieważ tak, nie wiem, tak lubię po prostu sobie dać. Niektóre to są dopiero do zewoluowania. Nie chcę wydać na Gyma. A tak a propos, to już wrzućmy coś. Jeszcze mam tego Golleta i bardzo chcę go zewoluować. Wrzućmy sobie tego Firoa, czy tam jak on się nazywa, już nie pamiętam, ale dużo ich jest. Ja go nazwałem Jim, bo po prostu łatwiej mi je tutaj wrzucić. No i tak, to taki zaczynający to wszystko odcinek. Wiem, że trochę taki słaby, ale następne odcinki będą lepsze i fajniejsze. I też z moją siostrą oczywiście. Teraz mam tego Papitara, jak nie wiem jak to się mówi, raczej tak, bo chcę mieć Tyranitara, czy tam Tyranitara, nie wiem. Jak dla mnie brzmi lepiej Tyranitar, bo nawet tak się mówi. No i tak. Tu nic nie łapię. Tu nic takiego ciekawego nie ma. Roselię sobie złapię, bo za niedługo będę miał też ewolucję. Mam mało pokeboli, dlatego też pokecoinsy zbieram i na gymy Pokemony wrzucam. Dzisiaj już kilka było, ale dużo osób chodzi, więc ciężko te gymy utrzymać. A ile ona ma? 1270 to damy na nabery. Puf. Chło, chło, chło. Puf. No i co? Złapiemy ją sobie, ale to będzie ciężkie. Nie wiem, czy ona nam może nawet nie ucieknie. Ale nie wiem. Nie wiem. Zobaczymy. Ogólnie dzisiaj się dużo, zaraz wam pokażę. Może nie tak dużo, ale jakoś ostatnio nie miałem jeszcze nigdy tych Pokemonów. Zaraz wam pokażę jakich. Dokładnie nie pamiętam. To jest podobno jakiś jeden z rzadszych Pokemonów, ale to nie teraz. Więc zacznijmy od tego, że tu są jeszcze jakieś takie Pokemony, które Dzisiaj wiem, że dużo pokonanych tu mam. W ogóle dzisiaj jeszcze zdobyłem Saikyuna. Walczyłem z tym całym, jak on się nazywał, Giovannim. Jeszcze mam kilku liderów, bo już Arlo też pokonałem. I teraz tak. Dzisiaj się spełnią... O, LGM. LGM się dzisiaj spełni ich dużo. Nie wiem czemu. Nie wiem. Wydaje mi się, że też to jest związane, tak jak ostatnio był ten tydzień smoczy. Bardzo fajnie, bo prawie mam ewolucję trzecią Bagona. Nie wiem, gdzie ona tutaj jest. Zaraz tu będzie. Tu jest ten Golet. I tu jest ten Gabi, to on będzie ewoluował na Garchompa. O, tu jest Shelgon. Shelgon ewoluuje na Salamanzi, tak się mówi chyba. Nie wiem, ale wiem, że na niego on jest bardzo fajna, bardzo fajna ewolucja. Już prawie mam, no ale jeszcze trochę skaterów nałapałem. Dużo mam ulubionych, ponieważ czasem one dochodzą do walki. Tak a propos, to zobaczmy, ile ja mam tych Nidoranów i Nidokingów, bo tych Nidoranów niebieskich i tych fioletowych, bo nie wiem, z pewnością mało, no. Ostatnio rzadziej się trafiają, ale do Nidorino mam już 47, ale do Nidoriny mam już 84, więc tutaj będzie prędzej. Nowy atak. To. Nie wiem, ja jeszcze coś tam połapię sobie Pokemonów, ale to już nie na tym odcinku, jakieś ciekawsze będę potem. No, ja jeszcze muszę trochę połapać po drodze do domu. I co? Ja się z wami żegnam. No i cześć.